Cześć, w tym filmie porozmawiamy na temat tego, jak zdrowo się odżywiać. I tutaj spisane mam najważniejsze cechy, jakie powinno spełniać zdrowe odżywianie się. Oczywiście tutaj nie będę mówił o jakimś konkretnym jedzeniu, jakie zjeść, tylko o konkretnych zasadach, jakie mają niezmiernie duże znaczenie do tego, abyście po prostu zdrowo prowadzili <laughs> żerowanie, żebyście zdrowy tryb odżywiania się prowadzili. I tutaj myślę, że dużo z tych zasad, jakie mam rozpisane, część może osób sobie nawet nie zdawać sprawy. Wszystkie te rzeczy, jakie są, to są wynik, a w zasadzie mogę powiedzieć esencja skompresowania około 150 porad, jak zdrowo się odżywiać. Oczywiście tutaj wykluczam z tego tematu, bo by on był za szeroki i za długi, tam jakie jeść owoce, jakie komponować, jakie jedzenia ze sobą komponować. Natomiast tutaj chodzi o zasady tego, jak po prostu postępować, aby zdrowo się odżywiać, żeby się dobrze czuć, a nie po jedzeniu jak ciężki, jak bąk i naprawdę <laughs> taki skapceniały. Rozpocznijmy temat. Myślę, że 10 minutek nam to zajmie, ale na początku już powiedzmy o najważniejszej rzeczy. Surowe warzywa i owoce powinny stanowić około 80% diety. 80% diety powinny stanowić, jeszcze raz powtórzę, warzywa i owoce, najlepiej w stanie surowym. I oczywiście tutaj mogą wegetarianie, weganie <laughs> czuć się szczęśliwi, że mówię tak dużo, ale to wynika z czystej logiki. Po prostu tak duży procent jest nam wymagany dla zdrowego trybu życia. I natomiast pozostałe 20%, jeżeli się zastanawiacie, co to jest, to są już różne inne komponenty, czyli można tutaj doliczyć wszelkie zboża, ziarna, po części te niestety mięso i wszystko inne, ale pamiętajcie, 80% diety, czyli 80% tego, co wszystko zjecie, powinno stanowić pożywienie surowe, szczególnie owoce, warzywa, a w zasadzie przede wszystkim owoce, warzywa. I tutaj także na początku warto odnieść się do bakali. Bakalie oczywiście są jak najbardziej zdrowe, one mają mnóstwo korzyści zdrowotnych, jak najbardziej warto je sobie podjadać. Natomiast jeżeli wybieracie bakalie, bo nie macie własnych na działce, no oczywiście wszystkich to pewnie większość osób nie ma, ale jeżeli nie macie własnych jakichś tam zbiorów, nabywacie różne bakalie, co warto czynić, bo przecież macie więcej ich tam wtedy do wyboru. Zwracajcie szczególną uwagę na to, aby nie miały one dwutlenku siarki, bo część jest skonserwowana dwutlenkiem siarki, a część tych lepszych produktów moim zdaniem po prostu tego w składzie nie ma. Tylko są bakalie, 100% ich w składzie, koniec. Natomiast nie ma po przecinku jako konserwanta SO2.
Ale lecimy dalej, to co jest ważne, czyli regularne posiłki. Regularne posiłki są niesamowicie ważne. Jeżeli będziecie robili to nieregularnie, czyli zjecie sobie o dowolnej porze dzisiaj, o zupełnie innej jutro, wtedy kiedy macie sobie powiedzmy chęć, to wasz organizm nie wyrobił sobie takiej regulacji, że on będzie odczuwał, że powinniśmy zjeść powiedzmy sobie w cudzysłowie o 12 codziennie, potem ewentualnie o 15, 19 i tak dalej, bo on będzie rozregulowany, będzie was o różnych porach nachodził głód, czasami wielki głód, że czujecie, żebyście zjedli tego przysłowiowego konia z kopytami i tak dalej. I generalnie, jeżeli wyregulujecie sobie organizm, żeby on jadł o równych porach, oczywiście regulujecie go tym, że sami pilnujecie się, żeby jeść o równych porach, te posiłki oczywiście główne, kluczowe, to będzie wasz organizm dużo lepiej pracował, będzie dużo lepsze spalanie tej tkanki tłuszczowej, no po mnie może niekoniecznie widać, ale to i tak nie zmienia faktu, że to wynika z zasad dobrego odżywiania się. Jeżeli regularne pory odżywiania się macie, na pewno będziecie mieli znacznie mniejsze lub żadne problemy z utrzymaniem dobrej wagi, a tym samym dobrym samopoczuciem i dla zdrowia oczywiście organizmu także jest to bardzo duże. Kolejna sprawa, dużo pić. Większość enzymów rozkłada się w wodzie. Woda dla organizmu jest niezbędna, jak wiecie, bardzo duży procent wody stanowi, <laughs> bardzo duży procent stanowi woda w organizmie. Natomiast picie jest kluczowe po prostu w przemianie materii, jest ono niezbędne, trzeba pić dużo. I tutaj nagrałem kiedyś filmik, on jest już na moim kanale, kolor zdrowego moczu. Tam jest kilka porad o tym, skąd wiedzieć, czy pije się odpowiednią ilość płynów. Oczywiście nie mowa tylko o wodzie, ale można pić soki, można pić przecież różne inne rzeczy. Nie musi być to czysta, krystaliczna woda. Ważne, aby to nie była, powiedzmy sobie, ta woda z benzoesanami i tak dalej, czy jakieś napoje gazowane, napoje te smakowe, bo to są moim zdaniem wszystko syfy. Woda albo naturalne soki. Pamiętajcie, że w owocach, warzywach też jest woda, tam też są soki. Jeżeli je zjadacie, a tutaj mówiliśmy na samym początku 80% diety surowe warzywa i owoce, to pamiętajcie, że one są <laughs> wilgotne, no nie da się ukryć. One w sobie też mają wody, dlatego nie trzeba będzie być może koniecznie pić wtedy tych 2 litrów wody dziennie, tak jak tej czystej wody sobie, aby zaspokoić te pierwsze pragnienia, bo zależy jak jemy owoce, <laughs> które są mocno nawodnione. Na przykład przecież pomarańcza ma w sobie mnóstwo wody, winogrona mnóstwo wody, arbuz to już <laughs> totalnie mnóstwo w sobie ma wody. Jeżeli często je się je, no to one bardzo duży procent zapotrzebowania organizmu na płyny będą zastępowały same owoce i warzywa. Ale generalnie chodzi o to, żeby Pić tyle, aby ten mocznik, bo trzeba o tym powiedzieć, był koloru jasno-słomkowego, ewentualnie prawie przezroczystego, natomiast nie mocny w zabarwieniu kolorystycznym, o ile nie jemy oczywiście produktów, które mogą go barwić. Odsyłam do tego filmiku, bo na pewno warto się tym zainteresować. Ile pić wody dziennie, jak to sprawdzać w bardzo prosty sposób, czy odpowiednie nawodnienie jest organizmu. Następna sprawa, ograniczanie mięsa. I tutaj no, trzeba powiedzieć, większość osób nawet sobie nie wyobraża obiadu bez mięsiwa i nie ma w tym generalnie nic samego złego, aczkolwiek mogą mnie tu zlinczować weganie, wegetarianie, ale samo w sobie nie jest do końca złe, natomiast chodzi o to, żeby nie jeść tego mięsa na potęgę. Niektóre osoby jedzą tego mięsa wszędzie, we wszystkim musi być mięso, we wszystkim, żeby to zjeść, żeby im smakowało. Natomiast mięso samo w sobie, ja tutaj nie będę poruszał kwestii, czy jest zdrowe, czy jest niezdrowe. Prawda jest taka, że trzeba je ograniczać. Nie ograniczać do zera, być może, ale po prostu je <laughs> zjadać nie na takich dużych ilościach, aby mogło nam szkodzić. Mięso powinno się jeść być może raz na tydzień jakąś ilość lub małe naprawdę mikro ilości, no może prawie codziennie, ale naprawdę mikro ilości lub taki większy obiad z mięsem raz na tydzień, a nie więcej. Mięso nie jest najlepiej trawione przez organizm. Różni ludzie mówią, że no jesteśmy mięsożercami, wszystkożercami, ale mięso faktycznie nie jest najlepiej trawione. Jeżeli wybieracie mięso, wybierajcie te chudsze, łatwiej trawione, drobiowe, być może królicze. Natomiast te lżejsze i rzadko ogólnie mięso. Kolejna sprawa, jedzenie zasadowe, bardzo ważne. Jedzenie zasadowe, czyli ponownie można powiedzieć, chodzi tutaj o jedzenie alkaiczne. Jeżeli organizm jest przekwaszony, a wiele pożywienia zakwasza organizm, szczególnie tutaj mowa o słodyczach, pieczywach i tak dalej, to wtedy powstają różne choroby. Jeżeli chcecie zainteresować się dosyć głębiej tematem o zakwaszeniu, to powiem Wam, że on powstanie u mnie na kanale, aczkolwiek nie wiem kiedy. A już teraz odsyłam do internetu i zobaczcie sobie zakwaszenie organizmu, wpiszcie sobie w wyszukiwarce i choroby, jakie mogą się z tym wiązać. Po prostu macie litania, to jest mało powiedziane, tam całe mnóstwo, po prostu całe eseje chorób różnych, które wynikają z zakwaszenia organizmu. To jest po prostu <laughs> demon naszych czasów, bo prawie każde jedzenie, jakie przetworzone jest, jakie nabywamy w sklepach, będzie zakwaszało organizm, a mało które jest alkaiczne, które będzie wręcz przeciwnie działało, czyli korzystnie dla zdrowia. I tutaj ponownie ratuje nas co? Pierwszy punkt tego filmu, 80% Diety warzywa, owoce. Większość nich, miażdżąca większość warzyw, owoców surowych jest alkaiczna, czyli będzie odkwaszało organizm i to, co im bardziej alkaiczny organizm, tym wtedy ma większą odporność, większe uodpornienie na wszelkie choroby i jest to stwierdzone, mniej będzie się chorować. I tutaj wspomnę taki mały paragraf, w ogóle nawet nie mam tego napisanego, ale od siebie dodam. Warto by się zainteresować też wodą alkaiczną i jonizatorami do wody. Można elektryczne, mechaniczne, nieważne. Jonizator do wody to jest coś takiego, co będzie wodę właśnie tworzyło taką, oddzielało może sobie tak wodę od wody, zakwaszoną osobno, a tą alkaiczną wodę osobno. I takie coś, no tanie nie jest, ale być może warto mieć, bo ta woda jest mikrowodą, która szybciej wpływa na komórki i tak dalej, i tak dalej. I generalnie, jeżeli ktoś niekoniecznie zjada 80% warzyw, owoców, no to wtedy można sobie kupić jonizator, który będzie to jakoś tam <laughs> w pewnym sensie wyrównywał. Aczkolwiek warzywa, owoce, jeżeli stanowią faktycznie około 80% diety, to jest nieźle i wasz organizm nie powinien być jakoś tam specjalnie mocno zakwaszony. Kolejna sprawa. Pewnych rzeczy w jedzeniu się nie łączy i to jest ważne do podkreślenia, bo część osób myśli, ziemniaki jak się zje, to musi być mięcho w tym. No i kurczę, no to się rozumie, kotlet do ziemniaków, fajna rzecz, schaboszczaka, jakiegoś devole i tak dalej. Natomiast z ziemniakami generalnie jak się łączy białko, jest niedobrze. Węglowodany plus białko niedobrze. I akurat ziemniaki plus mięso niedobrze. I warto by się także zainteresować tym, jakich potraw łączyć lub nie łączyć. I to możecie także znaleźć w internecie bardzo szerokie publikacje. Tego jest po prostu nieograniczona ilość kombinacji, przecież ilość rodzajów jedzenia jest tak duża, że macie po prostu zabawy na bardzo długo. Warto się tym zainteresować, jakie pokarmy warto łączyć, a jakich pokarmów absolutnie warto nie łączyć, czyli na przykład powiedzmy sobie parzenie herbaty z plastrem cytryny, bo gliniany potem do mózgu wchodzą i tak dalej. Po prostu tych zasad żywienia macie całą masę, co łączyć, co nie łączyć. Tematem warto jak najbardziej by się było zainteresować. Kolejna sprawa i bardzo ważna i część osób, z tego co widzę, prawdopodobnie nie wie, nie pić podczas jedzenia. Jeżeli jecie cokolwiek i między tym, powiedzmy sobie, gryzami zaczynacie popijać, to często możecie czuć się potem nie najlepiej. Jedzenie najpierw się je, a potem minimum pół godziny po zjedzeniu można popić, ewentualnie pół godziny przed jedzeniem pić, a potem nie pić. Podczas jedzenia, jeżeli będziecie popijali, niekorzystnie będzie to wpływało i na trawienie, i niekorzystnie będzie wpływało zazwyczaj na wasze samopoczucie. Odczucie takie ciężkości, takie różne problemy żołądkowe i tak dalej. Często przyczyną właśnie jest to, że się popija podczas jedzenia. Absolutnie podczas jedzenia nie popijać, tak jak mówiłem wcześniej, pół godziny przed, pół godziny po jedzeniu i to jest optymalne rozwiązanie.
Kolejna sprawa niesamowicie istotna, jak wszystkie inne, które <laughs> wymieniłem poprzednio. Dobrze rozgryzać jedzenie. Jeżeli jecie, to nie połykajcie całych kęsów, wielkich kęsów, bo one potem gniją, rozkładają się w tym żołądku, znowu nie najlepiej się czujecie. A jeżeli bardzo dokładnie wszystko zmielicie tutaj w ustach, pamiętajcie, że trawienie tego, co zjadacie, zaczyna się w jamie ustnej. One nie zaczyna się w żołądku, dopiero jak trafi do bebechów i tam dopiero zaczyna się trawić i kwas żołądkowy i wszystko, tak jak sobie <laughs> większość osób wyobraża. Trawienie zaczyna się w buzi, dlatego że ślina już otacza to wszystko, tu już zaczyna się proces trawienia w buzi, dlatego im dokładniej wszystko rozmielicie, rozgryziecie, tym lepiej to będzie przyswajalne dla waszego organizmu, tym lepiej zostanie strawione i tym lepiej będziecie się czuli i tym lepiej będzie także dla <laughs> waszego ciała, dla jego wagi i ogólnie dla zdrowia. Bardzo ważne, dokładne rozgryzanie tego, co się je. <clears throat> Kolejna sprawa, kolejna niesamowicie istotna, bo to jest, tak jak mówiłem wcześniej, sama kwintesencja po prostu zasad dobrego odżywiania. Tu nie musicie czytać grubych książek, takie encyklopedii, jakie są rozpisane, rozciągnięte. To macie wszystko skondensowane, autoreklama. Kolejna sprawa, o której mówiłem, niesamowicie ważna, to jest nie przejadać się. Część osób robi coś takiego: śniadanko, obiad, kolacja, powiedzmy trzy główne posiłki, te kluczowe. Tylko problem jest w tym, że robią je tak: wielkie śniadanie, wielki obiad, wielka kolacja. I to jest niedobre, bo tu znowu jest trawienie kiepskie. Dlatego nie przejadać się, czyli żaden posiłek generalnie nie powinien być taki, aby was przejadł. Wszystkie one powinny być takie, że po ich zjedzeniu ewentualnie czujecie lekki niedosyt, że jeszcze byście wcisnęli coś, jeszcze byście ze dwa łyżki, dwa widelce, jeszcze byście coś sobie schrupali. I to jest generalnie przez większość dietetyków uważane za najlepszy stan najedzenia. Pamiętajcie, że jeżeli jecie teraz, szybko coś zjecie, to wasz organizm jeszcze nie dostał informacji, wasz mózg jeszcze z żołądka nie dostał informacji, że on już jest pełny, on już jest najedzony. Ta informacja dopiero przychodzi później, dlatego wolne jedzenie, dobre rozgryzianie zapewnia Wam to, że będziecie szybciej, tak naprawdę zjecie mniej, szybciej dostaniecie tą informację, że jesteście najedzeni, a jak na szybko załadujecie bardzo dużo, no to na początku myślicie, o, jeszcze by się coś zjadło, a potem nagle o, i ciężko się czujecie, przejedzeni, no bo wasz organizm nie zdążył wysłać informacji o najedzeniu, a potem wysłał już informację, że został przepełniony, przejedzony i <laughs> to już jest problem. Dlatego najadać się warto umiarkowaną ilością jedzenia, nawet jak się czuje, o, ale bym zjadł ogromny coś, nie wiadomo ile, bo często tak jest, to pamiętajcie, musicie to wziąć na zimno, wziąć lepiej zjeść mniej, organizm wasz na to zareaguje i wtedy możecie ewentualnie troszkę jeszcze podjeść jak po jakimś czasie, natomiast nie naraz wielkie kopy wciągnąć i <laughs> potem mieć z tym problem. Natrawienie bardzo niedobre i dla własnej linii też niedobre.
Ważne śniadanie. Śniadanie powinno być obfite, aczkolwiek nie jakieś ogromne, ale na takie, żeby Wam wysyłało dawało tej energii na dłuższy czas. Natomiast obiad powinien być obfity, czyli generalnie on powinien Was najeść, zasilić Was na jeszcze dłuższy czas. Kolacja, jeżeli stosujecie, bo niekonieczna jest kolacja, w ogóle jest zbędna, aczkolwiek możliwa. Natomiast kolacja powinna być lekka. Na kolację jemy tylko lekkie rzeczy, nie jemy ciężkostrawnych rzeczy, nie jemy ciężkich rzeczy, nie jemy dużo rzeczy. Kolacja powinna być lekka. Jest takie nawet przysłowie, że śniadanie się je jak król, potem się obiad je jak powiedzmy szlachta, a natomiast kolację je się jak <laughs> zwykły, no tutaj akurat kolację się je po prostu jak zwykły parobek, czyli suchą, skromną i tak dalej. Bardzo mało. Kolejna sprawa i to jest kolejny niesamowicie istotny punkt, jaki warto będzie podkreślać. Jeść ostatni posiłek zjeść 2 godziny przed snem najpóźniej. Czyli powiedzmy sobie, idziecie spać o godzinie 20, to musicie zjeść ostatni posiłek najpóźniej do godziny 18. Nie o 19, nie przed 20, tylko o 18. 2 godziny przed snem. Wtedy jest optymalne trawienie, bo pamiętajcie, jak idziecie lulu, to potem już jest problem, że wasz organizm w większości się odłącza i procesy trawienne tam już bardziej ustają i wszystko sobie zaczyna gnić i tak dalej. Dlatego minimum 2 godziny przed snem najlepiej jest coś zjeść. To jest najpóźniej do tych 2 godzin. Kolejna sprawa, to tak jak mówiliśmy o te obiady obfite. Aha. I jeszcze tutaj warto wspomnieć o mącznych rzeczach. Generalnie rzeczy mączne są niedobre. Oczywiście mąka pszenna jest taka, można powiedzieć sobie w pewnym sensie najgorsza. Oczywiście tu osobny film nagram, bo już go opracowywuję w pewnym sensie też rodzaje otyłości i tutaj będziecie wiedzieli, że są różne otyłości, otyłości, które wynikają z cukrów, otyłości, które wynikają z hormonów, ze stresu oraz ta otyłość, która wynika z tego, że ktoś je dużo rzeczy mącznych, czyli chlebek do tego, chlebek do tamtego, potem może goferek, naleśniczek. Generalnie większość żywności, jakie się spożywa, ma w sobie mąkę, jest na bazie mąki. Mąka generalnie tuczy jak cholera. I jeżeli coś jecie mączastego i jecie dużo rzeczy mączastych, to będziecie tyli jak cholera. Większość osób może tak będzie tyła jak cholera i mączaste rzeczy nie są dobre. One wcale nie są takie dobre, jak często piszę na opakowaniach, że o, to pełnoziarniste czy coś takiego. One mają w sobie błonnik, one was tam wyślizgają, w toalecie wam pomogą. Natomiast generalnie mączne rzeczy warto unikać. I to jest analogia znowu do 80% warzyw i owoców surowych. Potem część jakichś tych owoców jest gotowanych i tak dalej i warzyw. Natomiast no, mały, bardzo mały odsetek stanowi tutaj mięso oczywiście i mączaste rzeczy. No, I dlatego <laughs> warto sobie ograniczać wszystko, co w sobie ma mąkę. I to na pewno też wpłynie w dużym znaczeniu na zdrowie, a jeżeli ktoś chciałby się dokładniej tematem zainteresować, to także polecam wpisać sobie jedzenie mączaste, mączne i jakie z tego mogą wynikać problemy. Generalnie sprawa jest oczywista dotycząca jedzenia z mąką i trzeba to oczywiście ograniczać. Na końcu warto wspomnieć, że produkty, jakie nabywacie w sklepach, i oczywiście to już przetworzone, koniecznie udawajcie się do ich składników. Jeżeli coś czytacie w składzie, to wtedy macie świadomość, co się znajduje w środku. Jeżeli wybieracie produkt, bo Wam się opakowanie spodobało, bo cena, czy coś dalej, no to często w sobie ma to przysłowiowe gówno i jadacie coś takiego i wtedy niweczycie, powiedzmy sobie, w pewnym sensie te wszystkie podpunkty, nawet jak spełniacie, przez jakiś tam syfowy inny produkt. Dlatego jeżeli coś wybieracie w sklepie do jedzenia, zapoznajcie się z tym składem. Jeżeli ma ten skład niezrozumiały, bardzo długi, bardzo przetworzony, to lepiej to odłożyć, kupić coś, co ma najkrótszy skład, najmniej przetworzone i najlepszy skład, najlepiej to wyjdzie dla zdrowia. Bo pamiętajcie, że jak dbacie o zdrowie, to dużo taniej Wam to wyjdzie, niż jak zaczniecie chorować, a potem ładować kasę w leki, w różne inne rzeczy, takie jak wizyty u lekarza. Wiadomo, prywatnie jak jest, dużo lepiej, publicznie się prawie już nie chodzi, a prywatnie wiecie też, ile to kosztuje. Na pewno zdrowie zachować jest dużo taniej wychodzi, nawet jak są produkty te zdrowsze, droższe, to i tak wychodzi to taniej niż potem chorowanie przez gówniane produkty i wydawanie mnóstwo kasy na leki, lekarzy i tak dalej. I na temat tego tematu ogólnie podsumowanie już nie będę robił, bo myślę, że wszystko tyle razy powtórzyłem, że wystarczy. Generalnie temat zamyka się w tym, co Wam powiedziałem. Jeżeli ktoś mógłby coś dodać jeszcze do tego, to zapraszam serdecznie poniżej do napisania tego w komentarzu. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się. Cześć!